Pozdrowienia z Agry. Przyjechałem wczoraj rano, ale wczoraj się coś źle czułem. W sumie cały dzień prze-, przespałem. Raz, że w pociągu niewiele spałem, bo a nie wiem, jakoś niewygodnie było. A dwa, że chyba coś się lekko <laughs> strułem w końcu. Ale jakoś tak lekko, nie, nie, nie specjalnie mocno, więc nie jest źle. Jestem w Forcie Agra, a przynajmniej w tym całym e, takim kompleksie budynków. Tam widać Taj Mahal, tu mury. Myślałem dzisiaj rano iść na ten Taj Mahal, bo ponoć najlepiej iść w okolicach wschodu słońca. Najmniej ludzi jest. No ale mówię, wczoraj cały, że nie cały dzień przespałem, ale dużo przespałem. Potem w nocy nie spałem z kolei, <laughs> więc e, o piątej rano jak zadzwonił budzik, to nie chciałem się wstawać. Jutro pójdę. Otwarte codziennie oprócz piątku, więc dzisiaj sobota, więc mogę sobie to przełożyć. No tu ponoć bardzo dobrze zachowany fort. Czy nie wiem, chyba nie jestem jeszcze w samym forcie, chyba fort jest jeszcze troszkę dalej. Tu są jeszcze jakiś osobny pałac. Sobie mógłbym wziąć przewodnika, to bym więcej powiedział, ale nie lubię przewodników, a przynajmniej nie lubię tego, że oni się tak narzucają. Stoją przed wejściem, męczą ludzi. Kurczę, nie wiem, gdyby po prostu normalnie było jakieś tam biuro za jakieś no, przyzwoite pieniądze, to może bym się zdecydował, ale już to, że oni łażą za mną i mnie tu nagabują, to mnie to denerwuje. W końcu olałem. Więc chodzę, tylko oglądam. Przeczytam pewnie później, jak to zwykle bywa. Tyle no, pochodzę jeszcze się po tym mieście. Jutro do tego Taj Mahal. A potem będę do Delhi pewnie uciekał. Dobra, tyle. Na razie. Ogrody Mehtab Bagh. W końcu cisza i spokój. Nie ma ruchu. Nie ma e, motorów i riksz. No, stąd e, można, jak już prawie widzicie, zobaczyć sobie Taj Mahal z drugiej strony, od strony rzeki. Tu przed nami jest rzeka. To w ogóle jakieś stare ogrody tu są. Przyznam, że spodziewałem się czegoś ładniejszego. E, no ale powiedzmy w takim lekko zachodzącym słońcu <clears throat> można zobaczyć Taj Mahal. Już stąd widzę pełen ludzi. <laughs> Pochodziłem dzisiaj tylko po mieście. I to tak pochodziłem po takich miejscach w ogóle nieturystycznych. Naprawdę sporo osób się oglądało, nawet zaczepiało mnie i mówiło, że, że tutaj rzadko w ogóle się pojawiają biali. Ale nie jest to straszny syf, kurczę, na to miasto. Eee, stosunkowo dużo się płaci za ten Taj Mahal i tu jest tysiące turystów przyjeżdża. Spodziewałem się, że może to samo miasto będzie chociaż trochę zadbane. No ale przeliczyłem się. Jest straszny syf. Eee, strasznie głośno. No jeszcze w tym Varanasi to nie wiem, bardziej mi się podobało. Tu jest jeszcze gorzej, że tak powiem. Kurczę, ale robi wrażenie ten Taj Mahal. Nawet to zanieczyszczenie powietrza, myślałem, że będzie jakieś takie tragiczne, że nie będzie widać na sto metrów, a to nie wiem, albo dzisiaj jest mniejsze, <clears throat> no albo nie jest tak tragicznie dzisiaj. Dzisiaj sobota, no, ale to chyba sobotę też pracują. No nie, wydaje się, że oni, że jest mniejszy ruch. Słychać odgłosy wezwania do modlitw. Tu w ogóle, no Taj Mahal to meczet jest oczywiście. Jest muzułmańska budowla. Zresztą widać minarety z czterech stron. Eee... No ale tam słychać było przed chwilą nawoływanie do modlitwy. Tej takiej przed zachodem słońca. No a tu rzeka. Przechodziłem ją takim mostem. Straszny syf, no tam. Pod mostem to jakieś krowy, jakieś śmieci. Wszystko. Po drodze minąłem, bo wszędzie chodzę na piechotę. Nie, że jakoś strasznie bym musiał oszczędzić na, na tych taksówkach czy rikszach, no bo to nie są duże pieniądze. Ale raz, że dla trochę treningu, żeby trochę poruszać się. Eee, zwłaszcza po jedzeniu tuczących hinduskich potraw. Ale dwa, żeby zobaczyć, jak życie wygląda. No właśnie mijałem takie e, jakiś taki obóz, nie wiem, wygląda jak bezdomnych ludzi. Widzicie, tu też jest masa ludzi. Bieda straszna. Dzieci biegają, kurczę, w samych majtkach czy coś. Jednak biedny kraj, ewidentnie. Sobie jakąś sesję robią, chyba na jakiś ślub. No tu reszta tych ogrodów. I zaraz to obejdę. Chciałem nagrać, póki, póki jeszcze jest w miarę jasno, potem jak już ciemniej się zrobi, to już może nie być tak fajnie. No, jak... Nie powiedziałem, że to są najładniejsze ogrody, jakie w życiu widziałem. Ale widok na Taj Mahal całkiem fajny. A może jakąś fotkę zrobię. A póki co Póki co tylko widok. Dobra, tyle na razie. Wschodzące słońce. A to Taj Mahal. Oświetlony tym słońcem. No, widok naprawdę, naprawdę imponujący. Eee, wszedłem wcześniej, z samego rana, na wschód słońca w sumie. Tak polecali, że jest wtedy najmniej ludzi. I tak nie było sporo ludzi, ale... Ale pewnie później jest gorzej. Byłem już w środku. W środku groby. To w sumie grobowiec. Chociaż zbudowany jak meczet. Nie wiem, czy tu... Chyba tu się w środku nie modlą. Meczety są tak w sumie, no takie dwa dodatkowe, e, czy nie wiem, czy dwa, czy jeden po drugiej stronie. E, no a w środku wszystko z e, marmuru, a przynajmniej tak mi się wydaje. Naprawdę robi wrażenie. No a tam tłumy turystów już teraz schodzą się. Z taką ekipą byłem w sumie poznany w hostelu, ale gdzieś mi się już stracili. W sumie każdy swoim tempem chodzi. A naprawdę robi wrażenie. Zwłaszcza z tej, z tej strony teraz. E, jak to słońce wesz-, zeszło. Pogoda dobra. Nawet nie ma takiego zanieczyszczenia, jak się bałem, e, że nie będzie <laughs> widać w ogóle z daleka, ale, ale jest naprawdę rewelacyjnie. No i trochę wejście trwało. Kolejki najpierw do kasy, potem do kontroli. No ale warto. Tam są takie ogrody. No ale tam więcej ludzi jest, więc idę sobie z drugiej strony od rzeki jeszcze pochodzić, nacieszyć się tym widokiem nieziemskim i wracam powoli do hostelu. Dobra, tyle, na razie.